Od wielu lat czyniliśmy w Sandomierzu starania o powstanie ośrodka edukacyjno-rehabilitacyjnego dla dzieci niepełnosprawnych, szczególnie dla dzieci niepełnosprawnych intelektualnie. Zdajemy sobie sprawę, że tych dzieci jest tak dużo, a jednocześnie te dzieci dotychczas były zazwyczaj w domach, one nie uczęszczały do szkół, nie uczęszczały do przedszkoli, nie, właściwie nie kontaktowały się ze społeczeństwem. Do ośrodka trafiają przede wszystkim dzieci z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym i głębokim. Są to przypadki kliniczne dzieci z zespołem Downa, z autyzmem, dzieci z niepełnosprawnością intelektualną towarzyszącą wielu chorobom, często chorobom genetycznym i chorobom nabytym. Dzieci z niepełnosprawnością intelektualną generalnie nie mogą przede wszystkim opanować wiedzy z zakresu szkoły powszechnej, a więc metody nauczania stosowane w, w szkołach powszechnych nie mają zastosowania w opiece nad dziećmi z niepełnosprawnością intelektualną. Muszą tu być specjalne metody nauczania, specjalne metody wspomagania rozwoju, nie tylko intelektualnego, ale przede wszystkim nastawione na wspomaganie rozwoju emocjonalnego, wspomaganie rozwoju społecznego. Celem ośrodka jest, aby dzieci te przystosować do jak najlepszego życia w społeczeństwie, aby przystosować do integracji tych osób niepełnosprawnych ze społeczeństwem. Po pewnym okresie pobytu w dzieci niepełnosprawnych w tym ośrodku da się zauważyć, że dzieci te są, wyzbywają się przede wszystkim lęku, są bardziej radosne, łatwiej nawiązują kontakty, są spokojniejsze i poprawia się ich ogólna sprawność zarówno ruchowa, jak i intelektualna. Część z tych dzieci osiąga taki rozwój, że mogłaby podjąć nawet pracę w specjalnie przystosowanych do tego celu zakładach.
Nauczanie i rehabilitacja w ośrodku Radość Życia przynosi wielkie korzyści dla dzieci niepełnosprawnych z rejonu Sandomierza. Przez lata obserwujemy, że dzieci te są bardziej przystosowane do życia, są zadowolone, wyzbywają się lęku, które zazwyczaj towarzyszy tym schorzeniom. Są przygotowane do życia w społeczeństwie, do ich funkcjonowanie poprawia się pod każdym względem. Pobyt dzieci niepełnosprawnych w ośrodku Radość Życia przynosi również wielką ulgę ich rodzicom tych dzieci. Przede wszystkim dzieci te mogą dużą część czasu spędzić w ośrodku Radość Życia, mogą tutaj być nauczane, rehabilitowane, mogą wyjeżdżać na wypoczynek, mogą brać udział w wycieczkach, w turnusach rehabilitacyjnych. Przynosi to wielkie korzyści nie tylko dzieciom, ale i ich rodzicom.
Współpracuję z Caritasem od piętnastu lat i, i taka potrzeba ducha jest serca, żebym pomagał, jeśli mogę.
Jeżeli mogę i mogę się z kimś podzielić tym, co mam, a w życiu akurat chyba nie wiem, czy dzięki jakiejś opatrzności boskiej naprawdę bardzo wiele rzeczy mi się udało przeprowadzić, to taki, może to jest taki, ja wiem, z, jakoś zadośćuczynienie.
Kilka osób już y, płaci na wybrane przez siebie dzieci, które są uzdolnione w jakimś tam kierunku i pomagamy jednym procentem co roku.
jeden procent osoby, która to daruje, nic nie, do niczego nie zobowiązuje i nic to nie kosztuje.
Wybrałem Caritas dlatego, bo mam bardzo duże zaufanie.
Bo robi to dobrze i mam do niego zaufanie.
To jest proste napisać w zeznaniu podatkowym.
To jest najprostsza forma pomocy innym ludziom.
Ja się cieszę, gdy komuś pomagam.
Przekaż jeden procent podatku na rzecz Caritas Diecezji Sandomierskiej. Twój jeden procent pomaga w leczeniu, rehabilitacji i edukacji.